Proszę mi wybaczyć, że będę czytał fragmenty mojej konstytucji, dlatego że, że nie umiem na pamięć, a nie jestem aktorem. Więc fragment z przedmowy. Kamień węgielny, który był inspiracją do nagrania, napisania Konstytucji Rzeczpospolitej, zrobił Szkot Clifford Cook Douglas, inżynier, biegły księgowy, menedżer, ekonomista, głęboki myśliciel społeczny, twórca doktryny, którą nazwał kredytem społecznym, Real Social Credit. Żył i działał w Anglii w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Chcę dodać, że tą doktrynę o kredycie społecznym ogłosił w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, czyli za dwa lata będzie setna rocznica ogłoszenia tej doktryny, którą nazwał kredytem społecznym. A co powiedział Douglas? Że tworzenie pieniędzy jest aktem suwerenności, który nie powinien być powiązany z bankiem. I jeszcze druga sentencja. Nowy pieniądz, przychodząc na świat, należy do samych obywateli, do wszystkich obywateli i powinien im być przekazany w formie dyskonta na cenach oraz dywidendy społecznej. I ja w Konstytucji ująłem po prostu sprawę dywidendy społecznej, jak dla wszystkich oczywiście, która będzie wypłacana co miesiąc każdemu od pierwszego miesiąca życia do naturalnej śmierci. Omawianie mojego projektu Konstytucji zacznę od preambuły, którą przeczytam. My, naród polski, wierni Bogu Ojcu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej Jedynemu oraz przodkom słowiańskiego narodu polskiego, który oddali życie za jego wolność w obronie ziem polskich, tradycji narodowych i niezbywalnych praw, ustanawiamy niniejszym dla wszystkich Polaków, wszystkich mieszkańców Rzeczpospolitej podstawowe prawa i obowiązki względem ich ojczyzny i narodu. I tutaj zacznę od artykułu pierwszego, podstawowe prawa i przepisy podstawowe. Artykuł pierwszy. Państwo polskie, zwane dalej Rzeczpospolitą, jest dobrowolną wspólnotą państwową i terytorialną obywateli polskich, We wszystkich działaniach i decyzjach kieruje się zasadami sprawiedliwości społecznej, etyki, moralności, najwyższym dobrem najmniejszej jednostki społecznej, której każdej osoby ludzkiej. Drugie. Każdy obywatel Polski podlega bezwarunkowej ochronie prawnej, ekonomicznej, socjalnej i zdrowotnej. Punkt trzeci. Każdy obywatel ma prawo zrzec się obywatelstwa polskiego. Punkt czwarty. Żaden człowiek, który nie złamie prawa polskiego, nie może być prześladowany, więziony, jego majątek nie może mu być odebrany oraz ma prawo do przemieszczania się. I punkt piąty. Każdemu człowiekowi przebywającemu na terenie Polski przysługują prawa oparte o prawo naturalne w zgodzie i sprawiedliwości przyjaznej ludziom, bez lichwy i podatków, narkomanii, sutenerstwa, korupcji i kumoterstwa oraz wszelkiego rodzaju pasożytnictwa. Podkreślam, pasożytnictwa. A ta konstytucja jest źródłem pasożytnictwa. Dokładnie. Teraz następny punkt. Artykuł trzeci mówi tak. Niniejsza konstytucja jest umową wspólnotową jako osobliwą, bezosobową dyktaturą prawa stanowionego. To nie jest dyktatura osobowa, tylko prawa obowiązującego wszystkich obywateli Polski bez względu na ich miejsce zamieszkania. I trzeci, znaczy piąty artykuł teraz jest ważny, że wprowadza się pojęcie Trybuna Ludowego kierującego się następującymi zasadami. Pierwsze. Naród stanowiący swą wolę nazywany jest Trybunem Ludowym. Drugie. Trybun jest prawdą, sprawiedliwością i prawem. Trzecie. Każdemu wolno czynić wolę trybuna. Czwarte. Prawo pierwszeństwa należy do trybuna. Trybun zastępuje prawo kodeksów normami społecznymi. Szóste. Wszyscy w relacjach z trybunem kierują się prawdą, nie ukrywając niczego. Siódme. Kwalifik- komunikacja z trybunem oraz powszechna internetowa jest wolna. I ósmy punkt. Nikt nie, nie dostępuje praw trybuna ani możliwości jego zastępowania. To znaczy, że trybun jest najwyższym autorytetem w społeczeństwie obywatelskim, jest niepodważalny w swoich decyzjach, jest sam, jeśli sam nie zmieni swej woli. To jest naród z przynależnym mu szacunkiem i statusem.
I teraz jest artykuł szósty najważniejszy. Naród polski jest jedyną niepodważalną władzą w państwie polskim, rozumianą jako Zgromadzenie Narodowe, czyli Trybun Ludowy. Przepisy niniejszej konstytucji stosuje się bezpośrednio. To jest artykuł ósmy. I teraz mówimy o tak zwanym trójpodziale władzy. To artykuł dwunasty mojego projektu konstytucji mówi, że ustrój państwa Rzeczpospolitej opiera się na podziale służb, nie władzy, służb. Pierwsze ustawodawczej, druga wykonawczej, trzecia sądowniczej, czwarte finansowej, piąte medialnej i szóste religijnej. Tutaj e, troszeczkę w tym podziale po prostu służb jest niedopracowana służba medialna i służba religijna, dlatego że ja nie mam kompetencji do tego, żeby te służby te po prostu rozwinąć tak, żeby one miały po prostu, jakby powiedzieć, większą wartość moralną, bo tu o moralną wartość chodzi, żeby te służby nie czuły się, jakby powiedzieć, pokrzywdzone w stosunku do innych służb, a wszystkie te służby razem są ze sobą kompatybilne, ale każda z nich jest osobno. Ona się rządzi jakby osobnym prawem, który nie może być sprzeczne wzajemnie. Przechodzę do omówienia rozdziału drugiego o powszechnych prawach i obowiązkach obywateli. Artykuł dwudziesty piąty. Władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej należy jedynie i wyłącznie do obywateli polskich mających miejsce stałego zameldowania i pobytu na terytorium Rzeczpospolitej. Artykuł dwudziesty szósty. Naród sprawuje władzę bezpośrednio poprzez referendum we wszelkich sprawach. Referendum w każdej społecznej sprawie może ogłosić każdy społeczny podmiot, zgromadzenie, wspólnoty i prezydent lub Sejm, w tym Sejm Walny. Ważny jest tutaj artykuł trzydziesty trzeci. Małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod opieką państwa Rzeczypospolitej. I jeszcze artykuł trzydziesty ósmy. Podstawą ustroju rolnego państwa jest gospodarstwo rodzinne. No i na tym bym chyba skończył artykuł, e, rozdział drugi. A teraz przechodzę do służby ustawodawczej Rzeczpospolitej.